Dobra, witam was wszystkich w pierwszym takim, znaczy nie, to będzie drugi, oficjalnym odcinku Kompanii Uśmiechu. Niestety nie ma całej ekipy. Jest ze mną Dzh, ja jestem Karaken przy okazji.
Zmusił mnie.
Poprosiłem cię. <laughs>
Zmusiłeś.
Dobra.
Każdy ma swoją własną wersję.
Dokładnie. Wracając, gramy sobie. To jest RTS, on jest darmowy na Steamie, biedaki Polaki mogą go sobie kupić. Zastanawiamy się jeszcze, czy nie nagrać Sea of Thieves. <laughs>
A Metin jeszcze nie leci, a nie.
Aj, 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 przyjacielu, ale Metin będzie mnie bolał.
Wiem. O to chodzi.
Ale kto będzie grał? Znaczy w tych czasach już nikt nie gra w Metina, sorry chłopie.
No wiem. <laughs> No to w sumie nie, Metin odpalam to od grudnia zaczynam Sea of Thieves, a nie.
Od grudnia?
Ta, łatwiej będzie.
Dobra. W sumie, jak się pokończą te...
Możemy też arenę ogarnąć po prostu.
A. O, w sumie rację, bo można się ponapierdalać, będzie śmieszniej.
Ogólnie z JJ-em i Pawłem graliśmy, to mieliśmy przejebane, bo nas zabijali co chwilę w sumie.
<laughs>
No ja aktualnie teraz nie nagrywam, on nagrywa, a mi się nie chce po prostu tego tam ustawiać wszystkiego.
Fia, ty nie nagrywasz, czy tylko ja nagrywam?
Nie, ja nie nagrywam.
Okej. Znaczy by było...
Ty po prostu pokażesz, jak ja cię zbombarduję.
<laughs> Zamknij się.
To nie był żart.
Niestety, dlatego tego się najbardziej boję.
I słusznie.
Ty. Dobra, dzięki za info. Wiem, gdzie teraz w którą stronę mam iść, żeby znaleźć twoją bazę.
A ja już twą znalazłem.
No właśnie widzę, po jeleniach.
Hej. Jak tam?
Nic.
Chodzę u ciebie. Chodzę u ciebie. Przestań, zostaw go. Halo, co on ci zrobił?
Marogi! <laughs> On jest rogaczem.
Czy ty jesteś rasistą względem zwierząt?
Nie, on ma rogi, a ja nie lubię rogaczy. Ej, ta mapa jest strasznie mała chyba.
Myszą. Tak, ale ty masz wodę obok siebie, więc masz ten fajnie w sumie.
Stąd.
I dlatego też jest tak mała mapa.
No. Ja się bardziej boję tego, że mi się w pewnym momencie chyba skończą surowce.
W tej grze nie jest to trudne. Ja mam chuja podbudowanie murów.
A co ja mam powiedzieć?
Nie wiem.
Ja jestem na górzystym terenie, chłopie.
Ja mam wzgórza, ale jakie góry? To zależy. Te szare czy te niewidoczne?
Szare.
To ty masz lepiej, bo na nich się nie da chodzić.
No tak, ale wieży nie mogę postawić na wybojach.
No dlaczego nie?
Because game nie pozwala, gra mi nie pozwala.
O nie, to dzik, mój największy wróg.
No nie. Wiesz co, chyba większość tego materiału pójdzie się do edycji jebać.
Dlaczego?
Bo mało mówimy.
Co?
Bo mało gadamy.
Jak to? Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Nie wiem, o co ci chodzi. To jest bardzo normalne. Dlaczego co chwilę atakują mnie dziki? Czemu je przekupiłeś? Czemu przekupiłeś dziki? Wytłumacz się. Wiem, że w roleplayu jesteśmy za silni, ale przestań.
Masz za swoje.
Co? Are you sure?
Yes, I'm sure.
Ciekawe, w jaką Europę poszłeś.
Czy to jest ważne, DZ?
Tak, bardzo.
Jebany.
Co?
Jebany, mury zbudował się. No ale przestań mnie strzelać. Tylko zobaczyć, jaką jesteś Europą.
Znaczy to już stąd widać nawet.
Ta, widzę już Europa ta wschodu, to wschodu, super. I ta od wieśniaków pewnie. Tyle.
Oczywiście.
Nie wiem, chcę mieć armię niewolników. Płacących za średnią krajową.
Ej, za średnią krajową to jest akurat spoko wypłata.
Wiem, i to jest najgorsze. Powinieneś się bać.
Nie.
Jak to nie?
U mnie to jest nielegalne się bać.
Nawet jeśli mówię o średniej krajowej i że ty musisz im za to płacić.
Czekaj, bo mój mur się zjebał.
Dobrze ci tak.
Właśnie nie.
A właśnie, że tak.
Ty poszedłeś w Azję znowu z tymi rakietami.
Domyśl się. Może podejdziesz i sprawdzisz.
A, czyli już jesteś tym. Przemysłową.
Nie. <laughs> Podejdź i sprawdź. <laughs> Albo spróbuj zaatakować wieśniakami czy coś.
Czyli jesteś już przemysłową.
No, akurat nie jestem, to sobie ja nie robię. Karakanie, czy ja bym cię kiedykolwiek oszukał?
Tak.
Jeszcze jak!
Jebany.
Ale nie, nie jestem.
No nie widzę, że nie jesteś.
Co kurwa?
Widzę, że jesteś Hindusem i mi zabijesz zwiadowcę.
Co kurwa? O nie! Jeba.
A niestety Paweł nie pokazał ci jednej umiejętności bardzo potężnej w związku z tą frakcją.
Jaką?
Potężniejsze wieże. Są bardziej zboostowane, jeśli się dobrze wykorzysta.
A to już wiedziałem. Bo grałem raz tymi Hindusami.
Tak? A, dobra. To okej jest.
Ale chyba masz słabsze mury za to.
A, to tak, nie, są takie same.
Ile mają HP?
No 800.
No.
No.
Ty nie idziesz do przemysłowych, co nie?
W sensie?
W sensie, ej, zróbmy po prostu walkę na tego. Późne średniowiecze. Nie idźmy do przemysłowych.
Dobra, gdzieś śmiesznie, bo wtedy te frakcje będą miały ważność.
Polska kontra Turcja będzie. Już możesz się domyśleć, co chcę zrobić.
Już się powinienem się bać, prawda?
W ogóle mnie to boli, że nie można sobie poszukać tak, że... Znaczy jest tu pokazany atak i z jaką szybkością biją, ale come on.
No słabo to ogarnąłem ten.
W ogóle co Hindusi mają oprócz tego, bo ja nie sprawdzałem chyba artylerii ich.
W sensie?
No, tego. No, na przykład wschodnia Europa ma katapulty, co nie?
Ta. No to ja mam tę balistę, co?
Tylko się pytam.
I widzę, co planujesz.
Co?
<laughs> Pojebany, ustawił się obok mnie.
Gdzie ty mnie widzisz?
Widzę, jak budujesz.
Co buduję?
Nie wiem co, ale coś budujesz. Pojebany.
Czyli co, ty będziesz Jerozolimą, zgaduję. <laughs>
Coś w tym rodzaju, a co?
No bo wziąłeś Turków i ja takie... On nie może tego. Nie.
Ale o co ci chodzi?
Nie wiem, ale ja pierniczę. Ja podbiłem dużo terenów, które nawet ja nie zagospodaruję jakoś porządnie.
Dokładnie. Dlatego oddaję mi.
Ale nie o to chodzi, że ja mam taki...
Głosuj na mnie.
<laughs> Ja mam cały zachód, rozumiesz?
Ta, widzę. Bora kraknie, tak naprawdę okazało się, że wybrałem Włochów i walczę o zrobienie najlepszej pizzy na świecie.
Co kurwa?
Tak zwaną pizzę chaosu, <laughs> słyszałeś?
O nie.
Tą pizzę, która sprawiła, że jesteś cheaterską szmatą.
Zamknij się w końcu. Jezu, i tak będzie nowy sezon, więc się uspokój.
Ta, w następnym sezonie będę ostrożniejszy przez to.
Ale kurwa nie wiem, o co ci chodzi. Po chuj jest fabuła w roleplayu.
No nie ma w ogóle fabuły. Po prostu ja nie lubię braku trzymania się zasad i tego, co zrobiłeś.
Well, jakby to ci powiedzieć. Zrobiłbyś to samo.
Nie, JJ jeszcze dało się pokonać.
I go pokonałem.
Ta, ale po tym.
Ale to nie moja wina, że on wziął się i tego.
Umarł?
<laughs> Znaczy to jest moja wina, ale no... O to mi chodzi, że on, jak on miał się za głupa robić, to nie moja wina, że się umarł głupi. Ma to sens? Oczywiście, że nie ma. Jest to śmieszne? Absolutnie.
Kto umarł głupi, jest głupi. I takiego mema to wstał po prostu.
<laughs>
<laughs> O nie. Dobra. Mem na poziomie JJ.
W skali od 1 do 10 upośledzony.
Nie pytam, dobra.
Ciebie też to wkurza, jeśli twoja jednostka utknie w jakimś domku?
Tak. Dlatego ją zabijam wtedy.
Wiesz, że w tej grze wtedy da się tak zabijać, czy nie?
Nie wiem jak właśnie.
Delete.
Delete?
Delete.
Aha! XD. Z budynkami też tak działa.
Tak.
XD.
Dlatego, żeby na multiku chcesz dostać punkty, a przegrać, to możesz wtedy właśnie sobie bazę zniszczyć.
Naprawdę.
Tak. Ale to lepiej dłużej trochę pograć, bo inaczej może nie zaliczyć.
Ja naprawdę na multiku punkty się dostaje.
Tak.
Ja w ogóle nie...
Sprawdziłem. Sprawdziłem.
Ile punktów per... O, ej!
Nie wiem. Hej!
That's kinda gay.
That's kinda it. Ojebany. Wypierdalaj! Zajebnięta husar. Okej, a teraz moja kolej.
O chuj.
<laughs>
Dobra, cofaj ta jednak. Cofnijcie.
Ale dwie mi zniszczyłeś. Kurde.
Ty masz w bazie te... Bo ty nie ma... Nie, to są te. One...
Balisty ich się nie da tworzyć w bazie, muszą być na zewnątrz, bo inaczej nie mogę chyba wejść, co skojarzę. Ja zaraz zobaczę, bo balisty chyba nie mogą.
Ale nie, nie, bali... Nie, ty...
O, balisty są mniejsze od tych niektórych, dobra. Nie wiedziałem.
Ale nie możesz je przesuwać, czy jak?
W sensie balisty mogę, bo to są te ruchome.
Balisty, ale te...
Wieże?
No... Nie wierzę.
No wiadomo.
Nie wierzę, ale tym, co we mnie strzelałeś przed chwilą.
Strzelałem wieżami.
A! Ty, lol. <laughs>
Kurwa.
Ja to jest jakiś upgrade u ciebie? To są te balony, czy jak one się nazywały?
Nie, to jest moje ulepszenie osobiste. To są te wieże kozackie. Mówisz, że o nich wiesz.
Bo ogólnie tych, co ja wybrałem, Arabów, to oni mają te wieże z armatami na górze.
Interesująco.
<laughs> To tylko wyobraź sobie, jak nastawię 20 w jednym miejscu.
Się OBS-a dawać Pawłowi.
Tak.
No już go mam. I prawie rozumiem, jak się go obsługuje.
Co kurwa? Prawie.
Tak.
Karaken, wypierdalaj z tymi armatami. Mak, nie zmuszę cię do tego. Okej, rozumiem twój wybór życiowy.
Nie, bo to jest za balisty.
Ile masz tych armat?
Mało.
To wpierdol. Jebany. Jeb się. Jakby co, prowadzę kolejne statki, ale nie żeby cię zaatakować. Serio, mam w tym inny cel.
Ta, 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 ta. Halo no!
Wypieprzaj z tymi statkami.
Ale ja nie chcę cię atakować, debil!
To po co?
Bo mam cel! O, dobra, już prawie. Dobra, poszło, reszta statków do szeregu, kurwa. O, ty kurwa. Rozumiem.
Myślisz, że ja nie widzę tych wież?
Wiem, widzisz, jak widzisz. Właśnie o to chodzi. Wait. Rozumiem. Śmieć.
To ty zacząłeś.
Tak właściwie to nie zupełnie, ale dobre.
Te armaty wkurzają.
No to jest dziś. Albo je wyjeb gdzieś czy coś. No Karaken! Nawet mnie nie wkurwiaj. Okej.
Dziękuję ci, DZ, za zrobienie bramy.
No to trochę beka. Zapomniałem o tej dziurze.
Może lepiej pomartw też się o swoją bazę.
Nie, nie muszę się martwić.
Kurde, zapomniałem o tym, no nie, a tak to bym już może wygrał nawet.
Dziękuję bardzo!
To nie tak, że w chwili, kiedy miałem te 4 statki, mogłem już cię napierdalać w tą bazę.
<laughs> Jest!
No on Rax odpalił, wiadomo.
No. Jezu, ja tylko czekałem, aż ty przesuniesz te armaty i ja będę mógł zacząć mnie jebać.
To by się nie stało, gdybyś nie napierdalał w mojej wieży co chwilę.
No właśnie o to chodziło. Ja miałem zamiar zniszczyć i wieżę, i armaty. A potem, o, DZ otworzył bramę.
I specjalnie ją to zamknąłem.
Ale nie, patrz, nie, bo brama ma mniejszą wytrzymałość niż taki mur.
To.
I ją łatwiej zniszczyć, bo jest bardziej obszerna.
No.
Więc 2 plus armaty równa się rozpierdol. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie, ja to wyedytuję może za jakiś miesiąc i to wstawię. Dziękuję, do widzenia.
<laughs>
Był ze mną DZ.
Ta, byłem tu, on mnie zmusił, wiadomo.
Bye bye.